Ze mną od nowa Dzieci Lasu w innym składzie. Dzieci Lasu to jest tak naprawdę taka sekta. Możecie wejść do naszej sekty, dzwonić pod numer telefonu, który tu się znajduje. Abonament miesięcznie kosztuje 149 zł 99 groszy. Nie żartuję. Ze mną Maciej Kawulski i Caspasnego. Skąd jesteśmy? Anunnaki, Sumer, piramidy. Ten bardziej archeolog, powiedzmy, tak wiesz.
Nice.
Przystojny tu drugi jest bardziej uduchowiony, tak bym widział.
Mhm.
Kondzio, którego nie ma, ale by tu był, to Kondzio jest bardziej...
Ja znam poglądy Konrada, no.
No ale wiesz, bardziej, ale chodzi mi, jak rozmawiamy ze sobą, to gdzie ja...
To jest odpowiedzialne za planetarne...
On jest bardziej właśnie planety, ufolutki i tak dalej.
Okej. I gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem turbosłowianinem zdeklarowanym. No nie jest żadna tajemnica. Ja jestem turbosłowianinem od 12 czy tam 13 lat i wpisuję się idealnie.
Ale czekaj, co to ma z... Okej, ale wytłumacz mi, co to ma z teoriami spiskowymi.
No bo uznaje się ją za teorię spiskową, chociaż w moim
No jest to jedna wielka spiskowa teoria.
Ale że?
rozumieniu, no co, no, że ponieważ dowodów na istnienie Lechitów jest w moim rozumieniu tożsamo niewiele, co na potwierdzenie oficjalnej wersji historii i o tym nikt nie chce dyskutować i po prostu wobec tak dużej niewiedzy i obalania wielu
No i to już mógłbym sobie iść na przykład.
obalania wielu, wielu, głównie skrybów, tak?
Zrób ten.
Średniowiecznych skrybów generalnie, <laughs> którzy są no, przez oficjalne grono uniwersyteckie albo odrzucani, albo wątpliwej proweniencji są i w ogóle są słabi i coś tam. I w związku z tym, umówmy się, uznaje się to za teorię spiskową. No i ja się tylko nie zgadzam z tym, że to jest teoria spiskowa, po prostu odczarowanie historii powinno być w naszym interesie publicznym w dodatku i optowałbym za zmianą niektórych zapisów w podręcznikach do historii, ponieważ mamy szereg dowodów, które udowadnia, że mamy wierutne bzdury napisane w podręcznikach do historii, mamy dzieci i ty, i ja, i żeby było jasne, generalnie trochę zajmuję się tam prywatnie po godzinach czytaniem różnego rodzaju rzeczy.
No ale to jest właśnie w pierwszym odcinku.
Raczej mam podobne cechy do twoich, czyli lubię oglądać filmiki generalnie i opierać się na czyimś zdaniu.
Ale nie fake taxi.
Natomiast nie akurat nie, natomiast zadaję sobie ten trud, żeby potem zweryfikować te informacje i ten trud jest o tyle mozolny, że zajmuje mi w zasadzie 12 lat, mam już książki po 300 lat, to mają, sam je kupiłem.
<laughs>
Nie są najtańsze generalnie 300-letnie knigi generalnie, czy też pierwsze przekłady Helmoldusa na przykład generalnie ze starogermańskiego, żeby sobie tego dokonać samemu. Natomiast wszędzie u wrogów mamy napisane dużo więcej o Słowianach niż w naszej oficjalnej historii przez Polaków i wydaje mi się, że powinniśmy w końcu odczarować, że to nie są teorie spiskowe, tylko czegoś tam brak. Natomiast na potrzeby tej rozmowy uznajmy, że też jestem od teorii spiskowych, ponieważ głęboko wierzę, że Nasi przodkowie nie pojawili się, kurwa, jako cymbały generalnie w łykowatych sandałach w IX wieku, nagle, znikąd. I jest szereg dowodów, które to udowadnia. Oprócz paranaukowych i odczarowywania jakichś tam archeologicznych, jakie to były kadzie i miski, wiemy też o genetyce, która jest nauką ścisłą i ona potwierdza, że mamy tutaj generalnie szereg lat spędzonych jako Słowianie i wpisuję się w definicję turbosłowianina, czyli mówi się o takich, że wierzę w Lechię, antyczne pochodzenie generalnie plemion słowiańskich, które znajdują potwierdzenie w danych statystycznych genetyków, że od 13 tysięcy lat w wersji autochtonicznej oczywiście opcji.
Od 13 tysięcy lat są Słowianie.
Tak, tak.
Okej. Wiesz, mówisz o...
Czyli trochę dłużej niż... Ale stary, powiem więcej, generalnie, przepraszam, że się jeszcze wtrącę, powiem tylko taką rzecz.
Trochę dłużej niż żyje pies.
Trochę dłużej niż w ogóle zakłada wiele osób. Nawet jeżeli informacje są trudne do zweryfikowania, opieramy się na jakichś szczątkach informacji i tak dalej, to nadal istnieje zapis, który jest do sprawdzenia. 300 lat przed Chrystusem Aleksander Wielki pisze list do swojego nauczyciela, który był znanym filozofem. Wszyscy znamy Sokratesa, Arystotelesa, tak? I w związku z tym zachowuje się list, w którym on podbija generalnie Kraków od króla Kraka. Pisze o tym, że nie było to najłatwiejsze i że jest to malownicza kraina generalnie, a miasto istnieje. Więc jeżeli 300 lat przed Chrystusem Aleksander Wielki twierdzi, że istnieje Kraków, który on podbija, to ja się pytam, jakim kurwa cudem nie mamy państwowości do IX wieku.
No jeżeli ktoś nie jest gotowy naprawdę, to już jest jego problem.